Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W świecie Days Gone cywilizacja ludzka została w dziewięćdziesięciu procentach zlikwidowana przez wirusa stworzonego w Instytucie Cloverdale. Patogen nazwany wirusem świrusów został opracowany na bazie ekstraktu z endemicznej rośliny, która porastała leśne tereny stanu Oregon w U S A. Był on szczegółowo badany w placówce Iron Butte i dostęp do niego wymagał czwartego poziomu przepustki korporacyjnej. Za jego uwolnienie był odpowiedzialny stażysta David Gorman, który uważając, że badania Cloverdale były podejrzane, postanowił złamać procedury i włamać się do tajnego poziomu laboratoriów, wykradając patogen, nieświadomie infekując samego siebie. Następnie, chcąc ujawnić nikczemny proceder swoich pracodawców, udał się na konwencję ekologiczną w Portland, aby spotkać się z reporterami i ujawnić szemrane działania Cloverdale. Nieświadomy zaraził jednak więcej osób, a ci rozprzestrzenili wirusa za pomocą środków transportu zbiorowego. W przeciągu następnych dwóch tygodni zarażeni zaczęli mutować i atakować kolejnych zdrowych ludzi, zabijając jedną trzecią światowej populacji i pozostawiając niewielu ocalałych. Wirus świrusów był ciekawym patogenem ze względu na to, że wpływał na ludzi w różny sposób. U zainfekowanych wzrastał poziom siły i szybkości, a z zachowania każdy z nich stawał się nadpobudliwy, zdziczały i niezwykle agresywny w stosunku do wszelkich niezainfekowanych stworzeń. Wszyscy chorzy stawali się kanibalami, wypadały im włosy, tracili pigmentację skóry, a ich ciała borykały się z deformacjami, które wynikały z niedożywienia. Wirus miał praktycznie stuprocentowy wskaźnik infekcji, a szczególnie silnie oddziaływał na dzieci poniżej dwunastego roku życia i osoby starsze powyżej sześćdziesiątego roku życia. Ludzi w tych przedziałach wiekowych patogen praktycznie w stu procentach zabijał podczas pierwszych objawów chorobotwórczych. Pozostała populacja w zależności od budowy ciała i składników mineralnych występujących w organizmie mutuje w odmienny sposób. Przykładowo u osób posiadających wysoki poziom steroidów we krwi, po zainfekowaniu notuje się znaczny wzrost masy mięśniowej. Narodowa Organizacja Reagowania Kryzysowego po szczegółowych badaniach zarażonych potwierdziła, że ich mózgi są martwe i nazwała zarażonych Homo sapiens mutans turba. Zazwyczaj typowe zombie unikają polowania na cele nie będące ludźmi lub je po prostu neutralizują i zjadają. Tymczasem wirus świrusów zamieniał również zwierzęta w nadpobudliwe bestie, które tracą futro, notują znaczny wzrost prędkości i siły, a także odporności na uszkodzenia. Przeciętny zainfekowany wilk potrafi osiągnąć prędkość do sześćdziesięciu mil na godzinę, niedźwiedzie potrafią taranować samochody osobowe, a kruki gromadząc się w stada atakują z powietrza, przebijając dziobami przykładowo stalowe dachy pojazdów. Wszelcy zarażeni mają skłonność do gromadzenia się w wielkie hordy, które wędrują po ogromnych obszarach i w momencie napotkania żywych organizmów rzucają się na nie w morderczej pogoni, niczym dobrze znani wam zainfekowani z World War Z. W tajnym fabularnym zakończeniu Days Gone możemy również odkryć, że u niektórych zarażonych wirus pozwala zachować inteligencję i ludzką świadomość, zwiększając jedynie atrybuty związane z siłą, szybkością i wytrzymałością. Tego typu ludzie stanowią jednak jedynie promil ogółu, a organizacja Nero, która nadal funkcjonuje mimo upadku świata, wciąż szuka skutecznego lekarstwa na ten groźny patogen, przemierzając świat w zorganizowanych grupach składających się z naukowców w kombinezonach z hazmatu i dobrze wyszkolonych żołnierzy. Jeśli chcielibyście posłuchać o upadku światów z innych uniwersów, dajcie mi o tym znać w komentarzach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!